Jeszcze raz przypomnieć, uwaga, bo groźna ekipa zabiera się za wasze portfele.
W cenie benzyny około 50%, czyli na przykład na 200 zł to jest 100, to są podatki, akcyza między innymi. I tą akcyzę można po prostu obniżyć.
Kiedy wzrasta cena paliwa, wzrastają ceny również i innych produktów, żywności, a dodatkowo jeszcze mamy podwyżkę VAT-u.
Można zmniejszyć marżę na paliwa po to, ażeby Polacy mniej płacili za tankowanie swoich samochodów.
Ja zapytam, panie premierze, kiedy pan ostatni raz tankował sam samochód? Bo ja wiem, że pana rządowa limuzyna pali bardzo dużo i za to pan osobiście nie płaci, ale gdyby pan przejechał się choć dziś raz, zatankował benzynę ponad 5 zł, to może wróciłby pan do problemów zwykłych Polaków.